Witajcie, moi kochani, z tej strony kapela Baciary. Jedziemy na koncert i chcieliśmy was zaprosić na 26 maja na nasz koncert w Środzie Wielkopolskiej.
Środzkie Sejmiki Kultury.
Dzisiaj
Dzień Matki w Parku Kultury.
Będzie Jasiek. Witajcie, moi kochani, z tej strony kapela Baciary spod samućkich Tater. Zapraszamy wszystkich na koncert w Środzie Wielkopolskiej. Staszek wam tu powie coś i więcej.
26 maja. Środzkie
Witajcie, moi kochani, z tej strony kapela Baciary spod samućkich Tater. Chcieliśmy was zaprosić na nasz koncert 26 maja w Środzie Wielkopolskiej. Trochę więcej wam o tym powie Staszek.
Środzkie Sejmiki Kultury.
<laughs> Zdzisiek teraz.
Dzień Matki w Parku Łazienki.
Będzie Jasiek. Będzie Władek kierowca. Jędrek będzie. Wszystko będą Baciary. Góralskie pozdrowienia spod samućkich Tater. Niech się darzy. Yo!